Cześć! W dzisiejszej recenzji sprawdzimy słuchawki od firmy Panasonic model RP BTD 10. Jest to najnowsza propozycja Panasonica słuchawek bezprzewodowych wykorzystującą technologię Bluetooth 3 oraz NFC.
Każda osoba, która kiedykolwiek biegała w przewodowych słuchawkach, zna problem nieustannie plątających się przewodów. Dodatkowo w trakcie ruchu odtwarzacz czy telefon, szarpiąc za kabel, ciągle wyjmuje słuchawki z uszu. Wygląda to mniej więcej tak.
Producenci słuchawek przyzwyczaili nas do tego, że wszystkie słuchawki mają już regulowaną wysokość. Dzięki temu bez problemu dopasują się do każdej głowy. To, co wyróżnia najnowszy model bezprzewodowych słuchawek Panasonica, to obudowa zewnętrzna. Na lewej słuchawce znajduje się panel, który będzie nam przydatny w sterowaniu bezprzewodowo wszelkimi urządzeniami wykorzystującymi Bluetooth. Możemy zmieniać poszczególne utwory, możemy podgłaśniać i ściszać dany kawałek, czy też możemy zapauzować lub włączyć play. Jest to bardzo przydatne na przykład przy uprawianiu sportu, do czego te słuchawki idealnie się nadają. Na drugiej słuchawce znajduje się panel do obsługiwania w pełni wszystkich połączeń głosowych. Jeżeli w trakcie jazdy na rowerze, czy też biegania albo uprawianiu innego sportu zadzwoni do nas telefon, możemy odebrać połączenie, ściszyć je albo odrzucić bez wyciągania telefonu z kieszeni albo z plecaka. Podłączenie słuchawek do odtwarzacza MP3, tudzież naszego telefonu komórkowego jest banalnie proste. Jeżeli nasz telefon wyposażony jest chociażby w NFC, wystarczy przyłożyć go do lewej słuchawki, a już po chwili połączenie jest nawiązane ze słuchawkami i możemy w pełni sterować naszym sprzętem już z poziomu słuchawek. W najnowszych słuchawkach Panasonica nie ma miejsca na zwykłe baterie, paluszki dostępne w kiosku. Producent wbudował do nich akumulator. Wystarczy ładować go przez 4 godziny ze zwykłego gniazdka sieciowego albo przez komputer, a wystarcza baterii na słuchanie muzyki przez ponad 30 godzin. Sprawdzi się to bardzo fajnie w podróży i na pewno nie powinno Was zawieść. Ze słuchawek możemy korzystać także w sposób przewodowy. Producent do zestawu dołączył nam specjalny kabelek, który normalnie w tradycyjny sposób możemy podłączyć słuchawki do każdego urządzenia odtwarzającego muzykę. Jeżeli jednak decydujemy się, tak jak my teraz, na odtwarzanie w sposób bezprzewodowy, zasięg Bluetootha wynosi w nich około 10 metrów. Na otwartej przestrzeni, jeżeli trzymamy urządzenie w plecaku albo w kieszeni, sprawdza się to rewelacyjnie. Natomiast jeżeli zostawimy telefon w domu na półce i zmienimy w trakcie rozmowy pokój, może się już pojawić pewien problem. Zdarzyło mi się kilkukrotnie podczas rozmowy, że mój rozmówca zamienił się w dźwiękowy mikser. Był to proces nieodwracalny, trzeba było wykonać jeszcze jedno połączenie, które zresztą zakończyło się w ten sam sposób.
Ten dźwięk brzmiał dokładnie tak.
Podsumowując, słuchawki sprawdzą się idealnie dla każdego fana sportu, dla każdego fana uprawiania sportu bez potrzeby plątania się w żadne kable. Jest to sposób bardzo wygodny. Jeżeli jednak zależy Wam na dużej jakości dźwięku, na głębokim, tak zwanym mięsistym basie, powinniście rozejrzeć się za innymi słuchawkami, bo te po prostu nie dają sobie rady. Natomiast do sportu, do słuchania muzyki, do prowadzenia rozmów wbudowany mikrofon sprawdza się rewelacyjnie i jak najbardziej wystarczy Wam to na długie, długie podróże.